Co wa- ma wasza mama y, lubi najbardziej?
Nasza lubi, kiedy nie rozrabiamy. Tak.
Nasza lubi, kiedy przynosi, kiedy na Dzień Mamy i Tany przynosimy jej kwiatuszki.
Nasza mama i Gabi lubi bardzo kokosy.
Kokosy?
Albo kokosowe mleko.
Ekstra. Co mama lubi najbardziej?
Odpoczywać. Czytać. Odpoczywać też.
Moja mama najbardziej lubi jeździć na koniach i lubi bardzo konie.
Moja mama lubi siedzieć na kanapie wieczorem i oglądać serial.
Moja mama lubi najbardziej sadzić kwiaty w ogrodzie.
A co wy lubicie robić z mamą najbardziej?
Ja najbardziej lubię z nią oglądać film na wspólnej. Ja też, a poza tym lubię z nią jeszcze obiad.
Lubię z nią się bawić.
Jechać do różnych sklepów i kupować różne ubrania.
A, a ja lubię z mamą robić stroiki.
A ten
A co wy lubicie robić z mamą?
I grać w gry. Spędzać czas wychodząc na spacery.
Spędzać czas. Czas.
Ja na przykład z nią chodzić na spacery.
Ja lubię się z nią przytulać. A, a ja lubię z nią grać. Albo coś oglądać. Ja też.
Moja mama na przykład, gdy przychodzę do niej do pracy, ona ma takie wielkie okno u siebie i uwielbiamy po prostu patrzeć na ludzi, jak przejeżdżają, troszeczkę ich obgadywać, <laughs> albo też po prostu dyskutować no, o tym, co widzimy i myślę, że takie małe momenty, kiedy możemy sobie po prostu usiąść i pooglądać świat, na który patrzymy razem, to są takie najbardziej radosne momenty z mamą.
Z moją mamą najbardziej lubię spędzać czas.
Z moją mamą lubię chodzić na spacery, na place i z Bartkiem się bawić, z moim bratem i mamą.
Co życzycie swoim mamom z okazji ich święta?
Dużo szczęścia, zdrowia i radości. Tak.
Radości i żeby zawsze była z nami.
Tak. I żeby była szczęśliwa.
Dużo z, z, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo miłości i radości.
Wszystkiego dobrego. Szczęścia. Słodyczy.
Um, ja bym jej dała kokosowe mleko.
Szczęścia, zdrowia. Szczęścia, zdrowia trzeba mamie życzyć. Szczęśliwych dni.
Naj, najlepszego roku na całym świecie.
Super.
Udane dwanaście miesięcy. Żeby była zawsze uśmiechnięta.
Tak.
Dużo zdrowia, pomyślności.
Dużo szczęścia, zdrowia i miłości od wszystkich.
Mm. Dużo róż, dużo szczęścia i miłości i życia. Ja bym życzyła, żeby była zdrowa, uśmiechnięta i radosna. Ja, ja bym jej życzyła, żeby, żeby była szczęśliwa i, ba, i bardzo, bardzo radosna i bardzo, bardzo uśmiechnięta.
Mamo, kochamy was!
Kochamy cię. Was.
<laughs>